Ibrahimowicz rusza w stronę pola kar... Ibrahimowicz! Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo. A
Ciekawe, jak to rozwiąże. Ale świetna szansa teraz! Jest gol! Trybuny szaleją, proszę Państwa! Co za emocje! Ibrahimowicz przed szansą! Kapitalny strzał Ibrahimowicza! Mamy bramkę!
umieścił piłkę w siatce w fantastycznym stylu.
Minął obrońców, biegnie na bramkę! Jest gol! Taki strzał! Z takiej odległości jestem w takim samym... Douglas Costa teraz. Szansa na oddanie strzału. Gol! W końcu mamy przebudzenie. Może jeszcze nie wszystko stracone.
Nadal jeszcze sporo do odrobienia.
Gwizdek sędziego. Ciekawe, jaka będzie decyzja. Nie ma wątpliwości. Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
I
Stuprocentowa sytuacja Mané. Tak, tak, proszę Państwa, jest gol, ależ on się teraz cieszy. Co teraz wymyśli? Świetnie to zrobił. Strzela na pustą bramkę. Gol! Taka bramka na otarcie łez, bo nie sądzę, żeby jeszcze kto...